Clean is good, sanitized is better.
Szymon, po pierwszej tercji padło tutaj na korytarzu masa top i chyba te słowa mocno cię zmotywowały, bo ta twoja bramka no, była z kategorii chyba topu.
Dziękuję, nawet całkiem nieźle wpadło. Ale cieszę się, że udało się strzelić bramkę. Szkoda, że potem straciliśmy i ten wynik był dalej na styku, ale no, cieszę się, że udało mi się strzelić bramkę dzisiaj.
Nie wiem, co bardziej cię zmotywowało, ta sytuacja w szatni, czy może twoja playlista i tak się zastanawiam, który kawałek jest twoim ulubionym, a co będzie może leciało w domu po meczu.
Tak, trochę cicho ta playlista leciała na rozgrzewce, także następnym razem trochę głośniej mogło lecieć. No nie wiem, wszystkie piosenki, które tam były, są w porządku. Ale jakoś nie potrzebuję jakiejś dodatkowej motywacji. Na każdy mecz wychodzę i staram się robić to, co trener od nas wymaga. Także w domu to raczej jak już wrócę do spania, będę szedł, a nie słuchał muzyki.
Powiedziałeś, że mogło być głośniej, ale w pierwszej tercji mogliśmy chyba też nieco lepiej zagrać, szczególnie tutaj mam na myśli skuteczność. Dosyć długo się chyba rozkręcaliście dzisiaj.
Tak, skuteczniej mogliśmy zagrać, bo te okazje były i naprawdę, naprawdę dobrze graliśmy, ale bramkarz z Sosnowca super się pokazał dzisiaj. Dostaje szansę, młody bramkarz i fajnie, że wykorzystuje ją. My trochę mu pomogliśmy w tym, w pierwszej tercji szczególnie, ale no dobrze się skończyło, tak się skończyło. Trochę długo się rozkręcaliśmy, ale finalnie 3 punkty zostają u nas.
Ten kluczowy moment, nie masz takiego wrażenia, że ta bramka na 2-1, kiedy nie była uznana dla Zagłębia, no widać było, że was to trochę rozjuszyło i mocniej ruszyliście do przodu.
No niekoniecznie, jeszcze było dużo czasu. My wiedzieliśmy, że będziemy grali konsekwentnie swoją grę, to ten mecz wygramy. Już nieraz w tym sezonie pokazaliśmy, że potrafimy odrabiać straty, czy to jedną, czy dwie bramki. Nie, myślę, że no taki mogli być trochę sfrustrowani cała drużyna Sosnowca, bo moim zdaniem kara była ewidentna, ale sędzia powinien od razu przerwać grę i nie byłoby kontrowersji, a kolejny raz z nami grają i kolejny raz mogą mieć pretensje do sędziów, ale no kara była ewidentna, więc po prostu szybciej powinna być przerwana gra i nie byłoby tego zamieszania.
Wiemy, co działo się w Sosnowcu. Tam także był plan taki drużyny Zagłębia, żeby zjechać z tafli. Powiedz, czy ty się w ogóle z taką sytuacją w swojej karierze spotkałeś? Twoja drużyna czy rywale może zjechali do szatni w trakcie meczu?
Tak, no spotykałem się z tym, ale to jest Nie wiem, no jest to trochę niepoważne moim zdaniem, bo oni nic z tym nie zmienią, oni tylko mogą zaszkodzić sobie, drużynie i sędziowie podjęli taką decyzję, nie ma co z tym walczyć. No, z taką sytuacją się spotkałem, a nie spotkałem się, żeby to w jakiś sposób wpłynęło na ponowną zmianę decyzji sędziego. Także no, oni tylko sobie sami tym zaszkodzili i no, było to trochę niepoważne moim zdaniem.
Szymon, ostatnie pytanie, za nami czwarta runda, jakbyś ją podsumował, bo te ostatnie mecze, szczególnie wynikowo, no możecie być chyba z nich zadowoleni.
Tak, no. Była to dobra runda. Już od dłuższego czasu gramy bardzo dobrze. Początek tej rundy może w sensie po nowym roku mecze. Zaliczyliśmy tam porażki dwie, ale już wróciliśmy na właściwe tory i przed przerwą chcemy jeszcze wygrać wszystkie mecze, potem dobrze potrenować i po przerwie już optymalną formę budować na play-offy.